O, Marek się bawi nad wodą. Czareczek też nisko na plaży. Tutaj Czareczek nam się... Marek tu wygibaski, może też zejdziemy sobie nisko nad plażę, zobaczymy. Teraz jestem z 80 metrów w powietrzu. Także taka nasza stała trójeczka. I podziwiamy sobie piękne tereny w naszej okolicy i nie tylko. Patrzcie, jak tutaj się przeplatają chłopaki. Zrobimy kółeczko, żeby chłopaków mieć w kadrze, ale powiem wam, że od morza zimno. O, chyba zaraz ubiorę rękawiczki, bo aż Czarek nadlatuje. Czareczkiem mijanka i ciach, poszli. Nakręcimy Czareczka, jak się fajnie giba. Czaruś zawsze lubi się gibać. To jest chłopak wychillowany, ale powiem wam, że na dole chłodno, taka bryza od morza ciągnie, także dosyć jest chłodno. Patrz, jak Mareczek tu się buja. Marek, jak czuje presję kamery z tyłu, to zawsze tutaj coś przyświruje, także. <laughs> Ale fajnie, dobrze, dobrze.